Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Nazywam się Cichowlas Daniel. Wystartowałem w zawodach na Mistrzostwach Polski w Grudziądzu w siłowaniu na rękę, gdzie zająłem brąz na lewą rękę w kategorii do 70 kg senior. Na prawą rękę nie wystartowałem z tego względu, że mam kontuzję w łokciu i w barku. Te zawody bardzo mi się podobały, rywalizacja była bardzo zacięta, zawodnicy byli bardzo doświadczeni. Nie spodziewałem się, że aż będzie taki wysoki poziom. Bardzo mi się podobało i bardzo jestem zadowolony, że mogę wystartować jako Paco. I bardzo z tego względu dziękuję.
Cześć, jestem Bartek Bielecki. Na ostatnich Mistrzostwach Polski zająłem drugie miejsce. Na zawodach był dość duży poziom, chłopaki również byli silni, lecz myślę, że dość dzielnie walczyłem, zajmując drugie miejsce w Polsce. Teraz obecnie przygotowujemy się na Puchar Polski. Mamy przepustkę na Mistrzostwa Europy, ale tam jest dość duży poziom, nie damy rady z chłopakami. Za rok właśnie wybieramy się na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata, jak tam wypadnie. Inni zawodnicy również nie próżnują, ciągle ćwiczą, przygotowują się do zawodów. Też jest bardzo duża poprawa formy siłowa, techniczna.
Cześć, jestem Łukasz Dobrzyński. Ostatnio byliśmy na zawodach Mistrzostw Polski w armwrestlingu, które odbyły się 24 i 25 marca w Grudziądzu. Startowałem w kategorii 65 kg junior na lewą i prawą rękę, gdzie na lewą rękę byłem drugi, a na prawą trzeci. Te zawody bardzo mi się podobały, organizacja była bardzo dobra, nieporównywalna do debiutów czy innych imprez, na których dotychczas byłem. Konkurencja na tych zawodach była bardzo wysoka. Jeden z zawodników z naszej kategorii był nie do przejścia.
Witam, mam na imię Dawid Capała, zająłem drugie miejsce na rękę prawą, a trzecie miejsce na rękę lewą. Zawody zostały bardzo dobrze zorganizowane, w mojej kategorii było wielu, wielu przeciwników, ale jedynie jeden taki mocniejszy przeciwnik, który stawił mi większy opór, ale jak widać, dałem sobie radę z resztą.